Eliksir życia z Wyspy Wielkanocnej. Współczesny eliksir życia nie nadaje się do picia, jest to antybiotyk o nazwie rapamycyna, sirolimus. Antybiotyk ten po raz pierwszy wyizolowano w 1975 roku z bakterii Streptomyces hygroscopicus, pochodzących z próbki ziemi pobranej w 1965 roku na Wyspie Wielkanocnej, która w językach polinezyjskich znana jest jako Rapa Nui, stąd nazwa leku. W Stanach Zjednoczonych preparat został zatwierdzony i dopuszczony do sprzedaży jako lek przez Agencję Żywności i Leków, FDA, we wrześniu 1999. Jest dostępny pod nazwą handlową Rapamune, produkowany przez koncern farmaceutyczny Pfizer. To lek immunosupresyjny, mający do tej pory zastosowanie w transplantologii. Obserwacje sprzed kilku lat, 2016, wskazują, że będzie on w stanie skutecznie odwrócić szkody wyrządzone naszemu DNA przez procesy starzenia się organizmu. Wyniki odkrycia opublikowano w czasopiśmie Science Medicine. Niezwykłe właściwości eliksiru mogą być jedynym znanym obecnie sposobem pomagania dzieciom dotkniętym progerią, czyli chorobą Hutchinsona-Gilforda. Jest to genetycznie uwarunkowany zespół charakteryzujący się przyspieszonym procesem starzenia. Objawy progerii dostrzec można już w drugiego roku życia dziecka, starzenie organizmu postępuje bowiem dramatycznie szybko. Biologiczny wiek ciała zmienia się aż o od 8 do 10 lat na każdy przeżyty przez chorego rok. Francis S. Collins, jeden z autorów badań nad nowym związkiem chemicznym, sprawdził wpływ rapamycyny na nabłonek komórek skóry u pacjentów cierpiących z powodu zespołu Hutchinsona-Gilforda. Okazało się, że testowana substancja znacznie pomagała w usuwaniu uszkodzonych białek powodujących objawy choroby, a nawet odwracała jego szkodliwe skutki. Wszystkie komórki żyły również dłużej niż normalnie. Zajmujący się nowo odkrytą substancją i jej właściwościami naukowcy są przekonani, że związek ten może posłużyć do produkcji eliksiru młodości, będącego w stanie rzeczywiście zatrzymać albo nawet cofnąć w znacznym stopniu objawy starzenia się.